Bezpieczne konto na selfie. Czy wiesz, że twoje selfie może być gwarantem bezpiecznego założenia konta w banku?
Bo to jest tak, że jak siwy, to od razu podejrzany. Podejrzewa się siwego, że nie wie, co to jest komunikacja zdalna, że zdalnie nie potrafi przeprowadzić żadnej operacji. No to ja chciałem wyjaśnić, że komunikacja zdalna była popularna już w czasach mojego dzieciństwa. Był potrzebny do tego trzepak i z trzepaka zdalnie się komunikowało, krzycząc mamo albo tato! I albo się dostawało jakąś pomoc, której się oczekiwało, operacje finansowe tak się przeprowadzało, na przykład krzyczało się mamo, rzuć mi na oranżadę i mama rzucała monetę. A teraz nawet siwy potrafi zdalnie założyć konto w banku. Ja to udowodnię, że siwy potrafi założyć konto w banku zdalnie. Po pierwsze wybieramy bank, w którym chcemy założyć takie konto. Ofert jest mnóstwo, czytamy oferty, czytamy regulaminy ze zrozumieniem, żeby wszystko wiedzieć, na czym to polega. Jak już weszliśmy na stronę internetową albo ściągnęliśmy aplikację, przystępujemy do procedury. Przygotowujemy dowód osobisty, on będzie potrzebny. I teraz zaczyna się wpisywanie danych. Z tego dowodu wpisujemy swoje dane, które zostaną w bezpieczny sposób za chwilę zweryfikowane. Przystępujemy do fotografowania, robimy zdjęcie awersu i rewersu dowodu osobistego, a potem weryfikujemy samych siebie, to znaczy weryfikacja osoby, która podała swoje dane, z tą osobą, która wypełnia te dane. Robimy sobie selfie, po prostu robimy selfie i aplikacja przechwytuje to nasze selfie. Jest dokładna instrukcja, jak to zrobić, jak ustawiać głowę do tego selfie. Można się uśmiechnąć, niech sztuczna inteligencja też ma jakąś przyjemność z tego naszego kontaktu. Teraz czas na wyrażenie zgody na przetwarzanie danych i informacja o tym, że umowa przyjdzie na adres e-mail. No i czas na wybranie wizerunku karty płatniczej. Można sobie wybrać, jaki się chce mieć obrazek na tej karcie płatniczej. Nie wiem, może to być coś pięknego po prostu. No. Siwy mężczyzna siedzący w parku przy stoliku z kawą. Pojawia się przycisk potwierdzenia zawarcia umowy, ten przycisk tutaj. Przyciskamy ten przycisk, potwierdzamy zawarcie umowy i w ten sposób bezpiecznie i zdalnie zostało założone konto w banku. I trzepak do tego zupełnie niepotrzebny.
Pamiętaj, strony internetowe banku i aplikacje bankowe są zabezpieczone wieloma systemami. Proces odbywa się według czytelnej instrukcji. Samoobsługowa weryfikacja tożsamości odbywa się na bazie biometrii twarzy oraz zdjęć dowodu osobistego. Dane osobiste są chronione. Masz czas na przeczytanie wszystkich dokumentów. Działaj i bądź cyberbezpieczny.